Długo pracy szukać nie będą. A w tym roku znowu mamy szczególny powód do dumy, bo to właśnie Polacy zdominowali światowe finały Odysei Umysłu. Pojedynku na pomysły, kreatywność i umiejętność współpracy, w którym uczestniczyło kilka tysięcy drużyn z całego świata. Dominik Piechowicz.
Do Odysei Umysłów co roku zgłaszają się drużyny z kilkudziesięciu krajów. Otrzymują tak zwane problemy długoterminowe, nad którymi pracują przez pół roku.
Dzieci przeprowadzają burzę mózgów, wymyślają jak najwięcej różnych rozwiązań, inspirują się w różny sposób, uczestnicząc w zajęciach kulturalnych, spotykając się z różnymi specjalistami z danych dziedzin.
Pięcio- lub siedmioosobowe zespoły pracują nad stworzeniem ośmiominutowej prezentacji wybranego problemu. Nad drużyną zawsze opiekę roztacza trener.
W ciągu całego tego procesu drużyna pracuje zupełnie samodzielnie, trener nie może podpowiadać, może tylko koordynować pracę. I drużyna pisze scenariusz, w którym musi spełnić określone warunki, przygotować dekoracje, przygotowywać czasami repliki dzieł sztuki albo urządzenia różne mechaniczne.
Efekty pracy prezentują na finałach regionalnych i krajowych. Najlepsi w kraju wyjeżdżają na amerykański finał. A jak osiągnąć sukces w Odysei Umysłów? To wiedzą finaliści poprzednich edycji.
Trzeba być na pewno bardzo kreatywnym. Trzeba wymyśleć coś z niczego i mieć dobre poczucie humoru.
I tacy jesteśmy. Drużyny z Polski co roku znajdują się w światowych finałach. W tym roku zdystansowaliśmy konkurencję. Drużyna z Ośrodka Twórczej Psychoedukacji z Gdańska wróci do Polski ze srebrnym laurem. Nam udało się połączyć z Chicago, gdzie finaliści jeszcze świętują olbrzymi sukces.
Już jest naprawdę bardzo duża konkurencja, przede wszystkim te wszystkie drużyny z Chin, Singapuru, Hongkongu. Nam się udało rozdzielić dwie Pensylwanie, bo pierwsze miejsce zajęła Pensylwania, później drugie my i trzecie miejsce też Pensylwania. Te różnice punktowe były już bardzo niewielkie.
W Polsce Odyseja Umysłów obecna jest od dwudziestu lat. Co udało się osiągnąć? siedemnaście złotych pucharów i tytułów Mistrza Świata. Ale nie tylko o laury tu chodzi. Wszyscy uczestnicy, a zwłaszcza finaliści, mówią zgodnie, że jest to największa przygoda życia.
No to czekamy na kolejnych finalistów. To jest Polonia dwadzieścia cztery. Jedyny w Polsce program informacyjny przygotowywany z myślą o Polakach.